I'm alright. It's a beautiful day, not a cloud in sight, so I guess I'm doing alright. Oh, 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 I'm alright. I got a good old friend here with me tonight, and I guess I'm doing alright.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w mojej Tulandii. Słuchajcie, mamy już lato. Ja też zmieniłam stylówkę. <laughs> Jest taka kolorowa, na głowie mam tą opaseczkę, ona się nazywa Watermelon. Także myślę, że na lato idealnie. Co my tutaj mamy? Aha, w ogóle zaraz Wam pokażę rybki. O Jezu, Martynka urosła, zobaczcie, ale ty jesteś słodka. No piękna jesteś. <laughs> Fioletowe masz pioszki. Czekajcie, zajrzymy jeszcze tutaj. Okej. Generalnie, kochani, to będzie przedostatni odcinek. Dlatego, że posadziłam już roślinki, których nam brakuje. Zresztą zaraz wszystko Wam pokażę. Więc tutaj brakuje nam hopsa, jeśli chodzi o zbiory. I tutaj tego kwiatka, który już posadziłam, nie pamiętam jak się nazywa. Sweet Gema zebrałam, bo tam ostatnio mieliśmy chyba 3 dni. No ale już mamy <laughs> 7. dzień lata, więc już dawno temu go zebrałam. Więc tylko tych dwóch tutaj rzeczy nam brakuje i one już mi rosną. Więc na ostatni odcinek je zbiorę i to nam się zaliczy. Jeśli chodzi o rybki, kochani, mamy już wszystko. Brakowało mi tego oktopusa. Jego łowi się w oceanie. Bardzo ciężko, ale się udało. I tutaj jeszcze Dorado, to się łowi w rzece tam, w lesie powiedzmy. Także rybki mam wszystkie, dostałam już za to osiągnięcie. Artefakty dalej leżą. Niestety, słuchajcie, jeździłam na pustynię. Nic kompletnie tam, maskę raz miałam, to raz miałam, ale to ja już to mam, więc bez sensu. Łowiłam ryby też i też nic mi nie wyleciało, więc tego chyba nie zrobię. Wiem, że też podsyłaliście mi pomysły, że gdzieś tam trzeba kupować kury, jakieś tam wpisywać konkretne tam cyferki czy coś, czy literki, ale wiecie co, ja nie chcę tego tak robić takimi, powiedzmy, cheatami w cudzysłowie. Wolałabym to zrobić normalnie, no ale niestety nie udało mi się. Tutaj mamy wszystko. Jeśli chodzi o potrawy, to tak, pogotowałam jeszcze troszeczkę. Teraz jak zbierzemy, słuchajcie, pomidory, paprykę, to też jeszcze kilka potraw będę mogła ugotować. Kapustę właśnie. To na pewno ugotowałam, sałatkę. No, było kilka rzeczy, słuchajcie, które jeszcze udało mi się zrobić. No i tutaj są te achievementy, których jeszcze mi brakuje. Także no wszystkich na pewno, wow! Powiem Wam, że tutaj dawno nie byłam, dlatego że musiałam sobie ogarnąć całe pole na lato i to, nie ukrywam, zajęło mi sporo czasu. Także tutaj, szczerze powiedziawszy, nie wchodziłam. Ale zrobiłem to teraz. W ogóle właśnie, przecież wy na początku widzieliście dwie scenki z tą blondynką. Boże, z Hayley. <laughs> Tak, z Hayley. Zapomniałam całkiem o tym. Także to była na 8 serduszek i na 10. Także był tam pocałunek, <laughs> co prawda, ale wiecie, jak ja do tego podchodzę, no po prostu chcę zobaczyć, jak to wygląda. I słuchajcie, jeszcze została nam scenka z Maru. Dzisiaj jeszcze zaniosę jej prezent, bo mamy prawie 10 serduszek. Więc na ten ostatni, ostatni odcinek myślę, że już mi się uda to zrobić. I miałam scenkę, słuchajcie, z Lią chyba, jak dobrze pamiętam, ale <laughs> niestety tego nie nagrałam, bo po prostu już tutaj sporo zrobiłam i na tej farmie. I nie chciałam jeszcze raz tego robić, więc no już odpuściłam sobie. I później włączyłam program do nagrywania, do tego Hayley jest nagrana. Także no był taki piknik w lesie, więc jeżeli chcecie, to musicie sobie gdzieś tam na necie znaleźć. No bo niestety ja tego nie nagrałam. Ale Hayley nagrałam, no i została nam jeszcze Maru. Zresztą zaraz wam pokażę, jak wyglądamy, jeśli chodzi o serduszka. Zobaczcie. Praktycznie ze wszystkimi mieszkańcami mam już maksymalną ilość, poza właśnie, a jeszcze Caroline, ale dzisiaj mogę zanieść też prezent. No i właśnie Maru. A tutaj nam zostaje nasz Antoni, tutaj te dzieciaki, Sandy. To już myślę są takie, wiecie, mniej ważne osoby, ale jeśli chodzi tutaj o mieszkańców, to będziemy mieć, myślę, że ze wszystkimi. O, dostałam ciasteczko od babci. <laughs> Super. Czekajcie, to sobie odłożę. Więc tak, dla Maru mam, jeszcze dla Caroline bym coś musiała wziąć. Ona tam lubi dziwne rzeczy. Może jakiegoś kwiatka wezmę. Ona lubi kwiatki. O, dobra, niech jest ten. Nie ma znaczenia tak naprawdę. Czekajcie, bo coś tu miałam sprzedać. Właśnie. Okej. W sumie kawkę to ja sobie mogę wypić. No nie, nie do skrzynki. Wypij, wypij, moja droga. Idziemy ogarnąć oczywiście zwierzaczki. Wypuścimy, bo wow! Tu u was też nie zbierałam. Wypuszczałam je, słuchajcie, i przytulałam, ale tutaj nie zbierałam, bo tak jak mówię, no sporo czasu zajął mi ogródek, <laughs> który też zaraz wam zresztą pokażę. W ogóle jeszcze mamy dzisiaj cygankę, więc warto by się do niej wybrać w sumie. Dobra. A w sumie mogę wyrzucić. A jeszcze tu jakieś, patrzcie, się schowało. Wychodźcie. Idziemy tutaj. W ogóle mamy nową kuskę. Tutaj. Czekajcie, tutaj. Zaraz, zaraz zobaczę, bo już urosła. Kurczę, a jeszcze była malutka niedawno. Wrzucimy sobie Trufle. Gdzie moje wiaderko? Chociaż muszę to pozamieniać, bo kurczę, bałagan mam. Oczywiście ze wszystkim teraz chodzę. Przytulimy świnki. No. A tej nie przytuliłam. O, dobra. Może najpierw ciebie obetniemy. Dobra. Wydoimy. Czekajcie, która to jest nowa? Nie, to jest Daga. To jest stara kuska. <laughs> Tutaj jest. Ona teraz urosła, bo jeszcze była mała. I to jest Iza. Na cześć mojej przyjaciółki Izy, którą serdecznie pozdrawiam. Tak. Mleka już, słuchajcie, nie będę wkładać, bo nie ma sensu. Wypuszczę was, proszę bardzo. W sumie wezmę konia. Tutaj mam posadzone właśnie kwiatki i muszę je podlać, żebym tylko, kurczę, <clears throat> tutaj nie popsuła, więc podlejemy sobie kwiatuszki. One są... A, bo chyba mi podlał ten, ale te nie są podlane. Mąż, prawda? Coś tam było, że chyba mi tutaj popodlewał, ale tych dwóch mi nie podlał. I tam rosną właśnie też te kwiatki, których mi brakuje. Tutaj też dawno nie byłam, także wow. Zobaczcie, ile rzeczy. Oczywiście jestem cała załadowana. A, nie odłożyłam przecież nawet wiaderka. Trudno. Aha. Już, no dobra. To jest bez sensu. Tutaj postawiłam sobie jeszcze ten budyneczek, bo tak chciałam mieć wszystko tam od Robin. I nie miałam miejsca, słuchajcie, <laughs> by go gdzieś... Nie tak chciałam, tu chciałam wlać, by go gdzieś indziej postawić. Dlatego tak stoi, a nie inaczej, ale to nic. Dobra. Czekajcie, muszę się wyładować i jeszcze w szklarni sobie... No nie, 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 zbierzemy. A, wiecie co, to już wszystko sprzedam. A nie, ciasteczek nie. Ciasteczka dostałam od babci. Ich nie sprzedam. Tak już mi się tak średnio opłaca przerabiać, powiem wam szczerze. Jeszcze do tej cyganki muszę No do czego ty mi schodzisz z konia? Tutaj jeszcze odłożę sobie wiaderko. O, dobra. Także... No już niewiele wam tutaj zostało, moi drodzy. To, co sobie zaplanowałam, to mam nadzieję, że mi się uda, a resztę tych achievementów, no to... No niestety. Już nie zrobię. Może kiedyś, słuchajcie, bo tak jak mówię, no ja nie chcę żadnych tam cheatów używać, powiedzmy. Wolałabym sobie to wszystko sama zrobić. Także może kiedyś, jak już skończę serię, bo tak jak mówię, zrobię jeszcze jeden odcinek taki, wiecie, podsumowujący, ostatni. Może jak wyjdzie multi, słuchajcie, to pogram, może z Asią, zobaczymy.
Ma niedługo wyjść. Także jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało, więc na pewno coś z tego nagram, ale no na razie już sobie odpuszczę Stardew. Zresztą to jest mega długa seria, strasznie długo ją prowadzę. Ale to też dlatego, że ja bardzo ją lubię. <laughs> Bo tak jak wiele razy wam mówiłam, ona jest taka, wiecie, chilloutowa, tutaj nie muszę się spinać, nic nie muszę tutaj sobie ogarniać i tak dalej. Po prostu wchodzę sobie, gram i jest super. No ale ileż też można to ciągnąć, prawda? Kiedyś trzeba skończyć. I myślę, że to już będzie dobry moment. Dobra, jeszcze tutaj sobie drzewka pozbieramy. Okej. Super. I teraz wiecie co, skoczymy właśnie sobie do cyganki, myślę. Tutaj troszeczkę właśnie posprzątałam, no ale jeszcze tu sporo zostało. No ale trudno. Może kiedyś, słuchajcie, właśnie tak jak mówię, jak już nie będę nagrywała Stardew, przyjdzie mi ochota pograć, to może gdzieś na live coś jeszcze ogarniemy, zobaczymy, słuchajcie. Na pewno już tutaj save'ów nie będę usuwać, absolutnie. Co ty masz ciekawego? O, ja tego nie mam zrobionego. No ale cóż. Hops! Patrzcie, ale nie będę kupować, dlatego że to w sumie mogę kupić, bo nie wiem, czy to... Albo mogę sobie dać do lodówki, wiecie? O. Może coś będzie można więcej zrobić, ale mi tam rosną hopsy, więc wiecie. Dobra, czyli to mamy z głowy, więc teraz chciałabym w sumie zahaczyć o Caroline, bo z nią mi brakuje tego ostatniego serduszka i Maru, tak, żebyśmy już mogli mieć, wiecie, tą ostatnią scenkę. W sumie jestem ciekawa, bo myślę, że będzie fajna. Dobra, musiałabym zobaczyć, gdzie oni są. Czy ty jesteś w sklepie? Czekajcie. Maru jest u siebie, dobra. A gdzie jest Caroline? To jest... Nie, czy ona jest tutaj, czy ona jest tam w centrum? Kurczę, na tej mapie to tak słabo widać. A tu jesteś, dobrze. Ej, jak to już mamy... Jak? No przecież nie miałam z nią. Jednak mamy, to tylko Maru nam została. Ej, no to spoko. Ale wiesz co, miałam do ciebie kwiatka, to ci go dam. <laughs> Nie będę taka, tak jestem pewna, proszę. Z nimi tutaj już mam. Także jedziemy jeszcze do Maru. Dam jej diamenta. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby mieć już te 10 serduszek. Speny też. O! Dzień dobry! Ja do ciebie. Stój! Stój, moja droga! Mam dla ciebie diament. Powiedz tak! No i super, kochani. Więc będzie z nią scenka na 10 serduszek. Cieszę się bardzo. Fajnie.
W sumie możemy jeszcze skoczyć. Zdążę? Zdążę. Na pustynię. Zobaczyć. Zobaczyć. Nie ma tu nic? Kurde, bo coś bym Sandy musiała wziąć. Coś tam jej może damy. <laughs> Zobaczymy. Jeszcze te robale, ale powiem wam, że ja jeździłam na tą pustynię i szczerze bardzo kiepsko. Chciałabym zrobić też te artefakty. No myślę, że kiedyś zrobię na pewno. Są jakieś robale? Patrzcie, o, tu są jakieś jedne. W ogóle jest ich tak... Nie trafiłam. No i glina, tak, wiadomo, jak zawsze. Ech, wiecie co, wchodź. Cześć, moja droga. Co by ci tu dać? Może truskawkę? Chcesz truskawkę? O, no i świetnie. Szósteczka. Co masz do sprzedania? <gasps> Lody masz, o! No to wszystko mam właściwie, więc... Nie będę od niej kupować. Możemy później wejść na koniec w ostatnim odcinku tam do kasyna jeszcze. Też jest jeszcze w ogóle osiągnięcie, słuchajcie, by grać na tych automatach u Gusa w barze, ale mega ciężko, bo tam chyba nie można zginąć. Przejść tę grę, żeby nie zginąć, coś takiego, kurczę, powiem wam, że ciężko. No chyba raz tylko grałam. Tak naprawdę. No i widzicie, nie ma nic. Może chwilę połowię. O Jezu, jak ja daleko zarzuciłam, matko, bo... Aha, śmieci, świetnie. I mówię wam, ani z łowienia, ani z robali. Nie wiem, co z tymi artefaktami. No ej, co? Dlaczego same śmieci? A to mi się skończyło, bo to miałam, jak mówiłam, tą ośmiornicę. O, w końcu coś będzie. Powiem, że wieki nie łowiłam, ale... Sandfish. Aha, bo ja już... Nie no, te śmieci wywalę, po co mi to? Dobra, jeszcze raz zarzucę i wychodzimy w sumie, bo nie ma sensu tutaj stać. Jeszcze wam pokażę ogródek, jaki mamy ładny. Muszę zamknąć zwierzaki jeszcze. No i to będzie na tyle. Wiem, że krótszy, ale... O. Patrzcie, zdążyłam. <laughs> I co mamy? I mamy drewno. Świetnie po prostu. I tak jest zawsze, powiem wam. Dobra, wracamy do domu.
Ale były jeszcze scenki dwie, więc myślę, że spoko. Tu mam te żywice, ale w sumie czeka mój konik na mnie, tak. Idziemy go odstawić. Tu jeszcze widzę trufla jest jedna. Proszę. Aha, tego nie wezmę. Wiecie co, to wywalę. Odłożymy sobie jeszcze te trufle, bo ja mam tutaj... O, w sumie. Aha, no tak. No tak, dobra, to ja już sobie to sama zbiorę, ale nie, nie kokosa. <laughs> Gdzie ta trufla? Tutaj, proszę. I idziemy. Jeszcze tutaj pokażę wam, jak to wygląda. Tu mam właśnie hopsy, a tutaj to jest w ogóle <laughs> wszystko pomieszane. No tutaj są melony, tutaj jest właśnie czerwona kapusta, tutaj chyba są pomidory, chyba jest też rzodkiewka. Ej, co tu się stało? Tu właśnie miałam posadzone... Wiecie co? Nic, ogarnę to sobie, bo nasionek mam jeszcze całkiem sporo. A, bo wy tu pozbierałyście. Aha, tylko że ja nie mam miejsca. Kurczę, wiecie co? Czekajcie. One mi pozbierały i ten... I dlatego to odłożymy tutaj. Mam jeszcze te algi. A w sumie mam tu kokosa. A kaktusa chyba nie mam. Czekajcie, idę jeszcze tutaj. W ogóle przełożyłam potrawy tam do skrzynki, bo już <laughs> mi się tutaj nie mieściło. Tutaj sobie odłożymy, o. Reszta, jeśli chodzi o te wszystkie owoce, warzywa, to tutaj mam odłożone, więc to nie ma sensu. Tutaj jeszcze chciałam sobie odłożyć to. W sumie to też jeszcze odłożę. Ok, resztę sprzedamy i w sumie tam może posadzę już coś nowego. Patrzcie, tego jeszcze nie odłożyłam, ale dobra, to już później sobie odłożę. Jedny bym sobie zostawiła, bo chyba ich tutaj nie mam. Aha, też nie mam już miejsca. Tu mam jeszcze papryki, widzę. W sumie to papryki mogę sobie sprzedać. Trzy rzodkiewkę posadzę może. Chyba rzodkiewkę posadzimy, wiecie? To jeszcze sobie tutaj zbiorę. A tu jeszcze, widzicie, mamy.
Okej. Moje maluchy pozbierały i dlatego tak. Okej. Nawóz. I posadzimy sobie rzodkiewkę. No. Podlejemy. No i pięknie. I możemy iść spać. Także to wszystko niedługo mi wyrośnie. I będę miała też achievement za wszystkie roślinki. Także spoko. I jeszcze odłożę sobie ten. Może z 5. Zobaczę, czy coś mogę ugotować nowego. A nie, ja chyba robiłam chlebek. Czy nie robiłam? Jakoś teraz mi się rzucił w oczy. Nie wiem dlaczego. Czy ja to mam? Musiałabym sprawdzić. Nie, chlebek mam. To też mam. No dobra. To chyba na razie nic nowego, ale spokojnie. Tam jeszcze rosną mi rzeczy. Więc jeszcze pogotujemy. Dobra, idziemy spać. Kasa to już tutaj, wiecie, to właściwie nie jest potrzebna w sumie. Za bardzo. O, Gaz ma urodziny dzisiaj. Idę jeszcze tylko tutaj na zewnątrz. Jakaś wiadomość. No, podlałam skrzynkę. O, jedzonko dostałam od Gasa. <laughs> Super, dziękuję. 3 dni do kwiatków. Super. A jeszcze tylko sprawdzę, ile hopsy. O, tu już zbierałem papryczki. 2 dni. No to super, słuchajcie. Także co, kochani, no ja tutaj będę się z wami żegnać. Tak jak mówię, będzie jeszcze jeden ostatni odcinek, gdzie myślę, że już uda mi się zebrać wszystkie te rośliny, których mi brakuje i myślę, że będzie jeszcze scenka z Maru na koniec. No i pożegnamy się z naszą farmą, ale spokojnie, tak jak mówię, jak wyjdzie multi, to na pewno jeszcze sobie pogramy w Stardew Valley. Także ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia w kolejnym. Pa, pa!